Siemano, z tej strony Einar Helwinter. Jeżeli chcesz krótki raport z drugiej rundy drugiego tygodnia, poczekaj 5 sekund, zapraszam. No, to czas na szybkie tłumaczenie się. No, wczoraj taki po prostu turbo zabiegany dzień, że nie wyszło mi, żeby wam pokazać, jak to będzie wyglądać.
Liar!
Ale nic straconego. To będzie taki skrótowiec jak z meczów. Jak widzicie, runda przegrana, runda numer 2, wyglądało to następująco. Szybki wpierdziel i do spania. On full clear, ja nie przeszedłem ani jednego pola. Aha, to głównie dlatego. Pan Bzul. Tak się wabi. Zobaczcie sobie w ogóle postacie te epizodowe, teraz nowe, wszystkie wysoko powbijane, 80 levele. Zobaczcie sobie, tu jest tak, raz, dwa, trzy, cztery razy relik 10. I oczywiście te takie fajniejsze GL-ki powbijane mocno, Stranger na relik 10. No statki, jak wiadomo, wszystkie. W ogóle też zobaczcie, piloci wysoko, nie? Powbijani. Boli. Datakrony, no też są wszystkie. 15 milionów GP, ogólnie rzecz biorąc, nie ma co zbierać. No i tak też było na polu. Gościu po prostu wszedł, skopał mi dupę i wyszedł. Natomiast u niego wyglądało to tak, że zbiłem sobie tam bezproblemowo Kładmę, zbiłem sobie bezproblemowo Kondo, zbiłem sobie na dwa razy, bo na dwa razy matki, z tego co pamiętam, to biłem gasem i mi się ostał jakiś jeden, chyba Night Trooper mi się ostał sam i na tym się skończyło, <laughs> musiałem dobić tego samotnego Night Troopera. A później trafiłem na tą Rejkę i na Rejce się źle ułożyły umiejki i przez to, że się źle ułożyły jej umiejki, to już nie miałem czym jej ściągnąć. 7 razy to już wygląda na jakąś recydywę. Nie przeszedłem, dostałem w pierdziel i tyle z tego było. Smutne, no smutne. Na dole też za bardzo nie miałem jak przejść. No zobaczcie sobie, jest Jabba, wszystko tutaj 9, 9, 9, 9, tu jest 8. Do tego dorzucony Datacron na Protection, bonusy dla Scoundreli. Tutaj oczywiście wymaksowany jak się tylko da team Mace'a Windu. Tutaj wszystkie klony na R9 z Lordem Vaderem na R9, Armor Penetration, Potency, Tenacity, więc też boli. Tutaj Mas, też 3 Omikrony, wszystko na Relic 7, tu jest Itano jeszcze, czyli ten gościu od obrażeń na Reliku 9, też oczywiście fajny Datacron. No nie, no zabolało po prostu, szybki wpierdziel i tyle z tego było. Pokażę wam jeszcze, jak wyglądało to z jego strony. Na raz, na raz, na raz. Zatrzymał go tylko ten fokus Datacron Boby.
Jeżeli chodzi o floty, no to o dziwo zatrzymał go Radus na dwa strzały. To jest dosyć ciekawe. Jeżeli chodzi o dół, tutaj moja Rejka go na chwilę przystopowała. Ten Datacron pod ulta, on jest bardzo wkurzający, więc się nie dziwię. No i na tyle. Ten Lord Vader go tutaj troszkę przytrzymał na trzy walki. I ten Lord Vader niedługo będzie trzymał zdecydowanie więcej, a możliwe, że będzie wygrywał Migacę, bo jestem w trakcie robienia go na R10 razem z klonami na R9. Jeszcze jak są teraz te oszukańcze datakrony, to obawiam się, że dla przeciwników będzie on albo nie do przejścia, albo niesamowicie kosztowny, co ich mocno zadusi. No i co? No to tak na tyle tego skrótowca. Ja lecę zaraz nagrywać kolejny gac dla was, ten z dnia dzisiejszego. No i cóż, widzimy się później. Do zobaczenia. Cześć.